Tuż przed maturą z matematyki w szkole sportowej, w SMS-ie popularnym. Rozmawiamy, z kim mamy przyjemność?
Kasia Jeklowa, bardzo mi miło.
Pani Kasiu, jak się Pani czuje przed starciem z królową nauk, z matematyką? To jest, zawsze się mówi, że to właśnie ten egzamin jest tym najtrudniejszym w całym tym maratonie maturalnym.
Tak, też tak myślę, że jest najtrudniejszy i stresuję się, ale staram się sobie powtarzać, że uczyłam się przez te 4 lata i coś zostało w głowie. I przygotowywałam się do tej matury, więc myślę, że jakoś będzie.
Jak próbne poszły? Czy one były takie w kategoriach, że tego się Pani spodziewała, czy to też nie do końca były nowości?
Były dla mnie trochę zaskoczeniem, ponieważ to jest generalnie nowa formuła tej matury, więc to było zaskoczenie. Ale tych arkuszy już trochę porobiłam, więc myślę, że na tej maturze będzie dobrze.
Jeszcze która część tej matematyki jest dla Pani taka z Pani strony najmocniejsza? Czy ta geometria, czy też inne te dziedziny tej nauki?
Ja bardzo generalnie lubię na przykład funkcję kwadratową i trygonometrię. I stechiometrię też.
Okej. Dobrze. Jakiego wyniku by Pani oczekiwała? Jaki byłby Panią zadowolił?
<laughs> Tak zadowoliłoby mnie może z 60%, 70%, ale no.
To tego życzyć.
Zobaczymy, jak będzie.
Tego życzyć. Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.